Planety przy pulsarze, a przypominam, że pulsar to jest taki obiekt, który powstaje po bardzo, bardzo spektakularnym wybuchu, więc w ogóle jest zadziwiające, że takie, takie, takie obiekty jak planety mogły tam w jakiśkolwiek sposób przetrwać albo się utworzyć. Jak to się stało, tego do tej pory nie wie nikt. No ale pierwsze planetki zostały odkryte. Potem planety wokół tak zwanych normalnych gwiazd, czyli które świecą normalnie, zostały odkryte dopiero trzy lata później, także e, no, musieliśmy jeszcze chwilę poczekać na takie, że tak powiem, normalne odkrycia.